Rozdział dziewiąty. Do wiecznego miasta. Osobiste życie wewnętrzne, zgromadzenie, siostry, kłopoty, sprawy, utrudzenie i choroba. To były małe punkciki, po których zbliżała się do bezmiaru Bożej miłości, przysłaniającej jej swoim blaskiem wszystko. W Bogu tkwiła wzrok swojej duszy i zatknęła kotwicę swojego serca. Ufnie szła naprzód, zapominając o tym, że tworzy wielkie dzieło. Wierzyła, że słabość ludzkich środków jest rękojmią mocy, bo moc Boża okazuje się w słabości. Po załatwieniu ostatnich spraw dotyczących schronienia ubogich szwaczek i domów w Petersburgu i Łodzi, po zaofiarowaniu Bogu siebie i swego dzieła za wolność i podwyższenie Świętej Matki Kościoła, zapragnęła uzyskać specjalne błogosławieństwo Stolicy Apostolskiej i na nim oprzeć dalszą pracę i trwałość swoich poczynań, które szły po linii dążeń Ojca Świętego Leona trzynastego. Matka Franciszka, realizując wskazania papieża, pełna była nadziei, ale to nowe zadanie nie było łatwe do wykonania. Nie miała przecież opracowanych ostatecznie ustaw, które należało przedstawić w Rzymie. Nie posiadała koniecznych funduszów na podróż. Nie mogła liczyć na poparcie Stolicy Apostolskiej, bo nie znała nikogo z dostojników kościelnych. Wiedziała również o tym, że Stolica Święta z wielką rezerwą odnosiła się w tym czasie do zgromadzeń ukrytych, które były nową formą życia zakonnego w Kościele i musiały jeszcze przejść próbę czasu. Znała także trudności związane z uzyskiwaniem paszportu. Niewiele się jednak liczyła z tymi trudnościami, bo wiedziała, że Jezus jest Panem rzeczy niemożliwych, a przecież na Nim opierała słabość swoją. Pod koniec roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego zwróciła się do ojca Honorata, przedstawiając mu swoje pragnienie uzyskania błogosławieństwa Ojca Świętego, a otrzymawszy jego pozwolenie, przystąpiła z całą energią do pracy. Siostrze Honoracie Ludwice Kolasińskiej poleciła przygotowanie koniecznych dokumentów, a całemu zgromadzeniu gorącą modlitwę połączoną z umartwieniem i pokutą w tej intencji. Sama, trwając przy Chrystusie, poprawiała i opracowywała ustawy pod kierunkiem błogosławionego ojca Honorata Koźmińskiego. Drugą sprawą, którą chciała przedstawić w Rzymie, była prośba o pozwolenie na przechowywanie Najświętszego Sakramentu w kaplicy zgromadzenia, ponieważ w kurii diecezjalnej w Warszawie obawiano się udzielić takiego pozwolenia ze względów politycznych. Zamieszkanie Pana Jezusa pod postaciami sakramentalnymi w kaplicy zgromadzenia było gorącym pragnieniem matki i sióstr.
Ono napełniało radością jej duszę, rozmiłowaną w tej przedziwnej tajemnicy i zachęcało do starania się o pozwolenie mimo trudności. Często w rozmowach z siostrami planowała urządzenie tej kapliczki i na samą myśl zrealizowania tego zamiaru twarz jej promieniała szczęściem i radością. W marcu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku, przed Wielkanocą, przybyła matka Franciszka do Wilna. Zwizytowała dom i pracownię w nim prowadzoną. Siostry przygotowały dla niej czarną, wizytową suknię, w której miała się udać na audiencję do Ojca Świętego. Odwiedziła Stare Sioło i z radością dziecka opowiadała ojcu o pracy społecznej i o wyjeździe do Rzymu. Po krótkim odpoczynku wróciła do Warszawy na święta. W ostatnich dniach marca czyniła ostatnie przygotowania. Pani Stefania Łuczycka z Piotrkowa Trybunalskiego powiadomiła ją, że ofiaruje na wyjazd potrzebną kwotę pieniędzy i będzie jej towarzyszyć w podróży razem ze swoją siostrzenicą, Zofią Stawicką. Matka przyjęła ochotnie i pieniądze, i zaofiarowane towarzystwo, ponieważ żadna z sióstr nie mogła jej towarzyszyć w tej podróży ze względu na warunki materialne i brak osób do pracy w zgromadzeniu. Matka udała się w podróż, a siostry rozpoczęły błagalne modły, zgodnie z zaleceniem okólnika, jaki im matka przysłała w ostatnich dniach marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Na kilka dni zatrzymała się w Piotrkowie Trybunalskim u pani Stefanii Łuczyckiej, serdecznie i gościnnie podejmowana. Tu odpoczęła nieco i razem ze Stefanią Łuczycką i Zofią Stawicką udała się w dalszą drogę. Przejeżdżając przez Częstochowę, wstąpiła na Jasną Górę po błogosławieństwo do swej niebieskiej Matki. Długo pozostawała u stóp cudownego obrazu, w serdecznej modlitwie otwierała przed Matką łaski Bożej swoją duszę. W jej ręce składała dzieło swojego życia i każdą siostrę z osobna. Z Częstochowy wyruszyła matka przez Wiedeń aż do Wenecji, serdecznie żegnana przez siostry pozostające na peronie z wielką nadzieją w sercu. Pociąg ruszył, koła wagonów uderzały o szyny, a przed podróżnymi przesuwały się obrazy wiosek i miasteczek ozdobione koronkami kwitnących drzew i wiosenną zielenią. Mijały senne godziny. Powoli zbliżał się ciepły majowy poranek. W wagonie ktoś powiedział: dojeżdżamy do Rzymu. Wszyscy skierowali się do okien. Matka Franciszka patrzyła w zadumie. Przed jej oczyma w opalonej mgle majaczyła renesansowa kopuła świętego Piotra, piętrząca się nad miastem wspierała niebo, a niebo było wciąż tak bardzo niebieskie.
Pociąg stanął. Pasażerowie szybko opuszczali wagony. Matka razem ze Stefanią Łuczycką i Zofią Stawicką udała się do sióstr Nazaretanek, gdzie miała zamieszkać na czas pobytu w Rzymie. Zaraz po przyjeździe złożyła wizytę kardynałowi Albinowi Dunajewskiemu, przebywającemu chwilowo w Rzymie, i prosiła go o poparcie przy załatwianiu spraw w kancelariach watykańskich. Kardynał przyjął ją życzliwie i obiecał poprzeć jej sprawę. Za jego staraniem uzyskała matka pozwolenie na przechowywanie Najświętszego Sakramentu i uradowana czekała na wyznaczoną audiencję u Ojca Świętego Leona trzynastego, która miała się odbyć we czwartek trzydziestego pierwszego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Zanim jednak wszystkie formalności zostały załatwione, matka Franciszka ze swymi towarzyszkami zwiedzała Rzym. W przeddzień ogólnej audiencji poszła zwiedzić Bazylikę Świętego Piotra. Nazajutrz znalazła się znowu z pielgrzymką. Rozpoczęła się msza święta, celebrowana przez Ojca Świętego. Klęcząc obok konfesji błagała o błogosławieństwo Boże przez pośrednictwo jego namiestnika i przyczynę świętych apostołów. Po mszy świętej jego świątobliwość Leon trzynasty przyjął pielgrzymów na audiencji. Tłum przesuwał się powoli, podeszła i ona do stóp namiestnika Chrystusowego, ucałowała stopy, a Ojciec Święty nakreślił nad nią znak krzyża i odeszła, by zrobić miejsce następnym pielgrzymom, ciągle myśląc o tym osobistym spotkaniu na prywatnej audiencji. W ostatnich dniach oczekiwania na tę uroczystą chwilę wyjechała prawdopodobnie do Asyżu i do Monte Cassino, skąd przywiozła dla siostry Benedykty Fertner grudkę ziemi z grobu świętego Benedykta i pamiątkowy medal. W przeddzień audiencji, trzydziestego maja, poszła jeszcze zwiedzić katakumby, o których tak wiele słyszała i czytała. Dzień był wyjątkowo upalny, a w katakumbach było zimno. Dla osoby chorej na płuca i zmęczonej trudami podróży to wystarczyło, aby się przeziębiła. Chodząc długimi korytarzami nie myślała o tym, że chwilami dreszcz przenikał jej spocone ciało. Zatopiona w modlitwie nie pamiętała o sobie. Po południu przygotowała suknię wizytową, w której miała się udać na audiencję i poszła do fotografa, aby swoim córkom duchowym i rodzinie przywieźć miłą pamiątkę. Wieczorem tego dnia dostała silnej gorączki, a przybyły lekarz stwierdził zapalenie płuc. Była to oktawa Bożego Ciała. Dobry Jezus zażądał od swej wybranki nowej ofiary. Oczekiwana audiencja nie doszła do skutku.
Matka Franciszka Maria, na kilka tygodni uwięziona w łóżku, ze spokojem i miłością przyjmowała to nowe żądanie Boże. O jakże niezbadane są drogi Boże i jak bardzo doświadcza Pan swoich umiłowanych. Od tej chwili coraz wyraźniej zarysowuje się na jej drodze cień krzyża. Teraz spełni się jej pragnienie upodobnienia się do Jezusa i do tego ukrzyżowanego. Teraz stanie się prawdziwą ofiarą wynagradzającą cierpieniem zniewagi wyrządzone Bogu. Wysłana z Rzymu depesza przyniosła siostrom tę bolesną wiadomość, a serce ich napełniła smutkiem. Rozumiały dobrze, czym się może skończyć zapalenie płuc przy tak wątłym, wyczerpanym i osłabionym organizmie matki. Z całą ufnością rozpoczęły błagalne modły. Stefania Łuczycka ze swoją siostrzenicą otoczyły matkę troskliwą opieką. Siostry nazaretanki nie szczędziły niczego, co mogłoby przywrócić jej zdrowie. A siostra Cecylia Nazaretanka czuwała całymi dniami u wezgłowia chorej. Po kilku tygodniach dano znać do Warszawy, matka może już wracać. Wyjechała więc siostra Paula Aniela Pągowska do Wiednia na spotkanie i stamtąd zawiozła matkę Franciszkę do Szczawnicy, gdzie przebywała do września. Matka, wracając, była spokojna, choć nie osiągnęła celu swoich zabiegów. W duszy ciągle powtarzała, Bóg tak chciał. Pełne bólu było powitanie matki w Warszawie po tak długiej i ciężkiej chorobie. Gruźlica płuc wycisnęła na jej twarzy swoje piętno. Zawsze szczupła, zeszczuplała jeszcze bardziej. Na młodym jej obliczu malował się dziwny smutek, choć widoczne było zupełnie zdanie się na Bożą wolę i wewnętrzna współpraca z łaską. Poświęcenie kaplicy i pierwsza msza święta. W pierwszych dniach października udała się matka Franciszka Maria do biskupa Kazimierza Ruszkiewicza z prośbą o pozwolenie na otwarcie kaplicy, przedstawiając mu uzyskane pozwolenie w Rzymie. Biskup, wtajemniczony od początku we wszystkie sprawy zgromadzenia, chętnie udzielił tego pozwolenia ustnie, o którym nawet władze kościelne nie mogły wiedzieć, bo to naraziłoby je na szykanę ze strony rządu zaborczego. Matka Franciszka z zachowaniem rozumnej ostrożności przystąpiła do pracy i urządzenia miejsca najgodniejszego dla Boga ukrytego w Najświętszym Sakramencie. Rozpoczęły się przygotowania, które tyle niosły ze sobą radości, a co więcej napełniały serce matki szczęściem, że już teraz będzie mogła swobodniej niż dotąd pozostawać na adoracji, wynagradzać i uwielbiać. Nieraz zatrzymywała się na chwilę, uśmiech opromieniał jej wyniszczoną twarz, a usta szeptały: Bóg z nami, Bóg z nami na zawsze, na co dzień. O Jezu, czy to nie za wielkie szczęście?
Najpierw wynajęła odpowiednie mieszkanie na trzecim piętrze w tym samym domu. Pokój z osobnym wejściem przeznaczyła na kaplicę. Kupiła kielich, patenę, maleńką puszkę dostosowaną do wielkości tabernakulum. Siostry szyły i haftowały szaty liturgiczne. Wszystko było piękne i bogate, bo ozdobione szczerą miłością i ubóstwem. Ołtarz w kształcie biurka zrobił jeden z braci dolorystów. Był on tak skonstruowany, aby Pan Jezus pod postacią chleba był jeszcze głębiej ukryty w tym małym tabernakulum. Na poświęcenie kaplicy i pierwszą mszę świętą wyznaczono dzień dwudziestego pierwszego listopada tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku i powiadomiono o tym biskupa Kazimierza Ruszkiewicza. Przeddzień samej uroczystości matka Franciszka Maria poleciła Teresie Filomenie Herman-Iżyckiej, przygotowującej się do wieczystych ślubów, aby to ubogie i maleńkie tabernakulum wykleiła białym adamaszkiem. Wieczorem wniesiono ołtarz, postawiono kwiaty, słowem urządzono kaplicę. Dnia dwudziestego pierwszego listopada w uroczystość ofiarowania Matki Boskiej przybył ksiądz Zygmunt Mścichowski, kapłan wydelegowany przez księdza Władysława Szcześniaka. Poświęcił kaplicę według rytuału rzymskiego i stanął u stopni ołtarza, aby złożyć Bogu najświętszą ofiarę. Matka klęczała razem z siostrami, wszystkie łączyła w jedno radość i wdzięczność, jaką zanosiły Bogu za tę wielką łaskę.